Witajcie kochani w kolejnym odcinku Parrot Planet. Dzisiaj sobie porozmawiamy o Afrykankach. Do Afrykanek możemy zaliczyć takie popularne Afrykanki jak na przykład Afrykanki senegalskie, Afrykanki złotoplamy czy Afrykanki kongijskie, jak tutaj ze mną. Jak nazwa wskazuje, są to papugi zamieszkujące Afrykę. Żyją one w niewielkich stadach składających się z kilkunastu osobników. Ptaki te osiągają średni rozmiar mniej więcej 20-35 cm w zależności od gatunku. Waga może osiągać do pół kilograma, natomiast większość afrykańskich to są raczej papugi ważące 200-300 gramów. Papugi te należą raczej do ptaków zrównoważonych psychicznie, to znaczy, że nie będziemy tutaj mieć aż tak dużych problemów behawioralnych jak w przypadku Amazonek czy Żako. Oczywiście źle prowadzona Afrykanka również może mieć problemy behawioralne, takie jak na przykład nadmierna agresja, krzykliwość czy skubanie piór. Z racji tego, że są średniej wielkości papugą porównywalną rozmiarem do Amazonki czy Żako, zyskują coraz większą popularność właśnie z racji tego, że są raczej gatunkiem nie tak bardzo wymagającym jak te wcześniej wymienione gatunki. Ich zdolności naśladowcze może nie są jakieś zbyt imponujące, potrafią nauczyć się paru słów, ale za to są świetnymi naśladowcami różnych gwizdów, więc wszelkie melodie śpiewane czy gwizdane jak najbardziej tutaj można takie papugi nauczyć. Ptaki te są niezwykle ciekawskie, aktywne i zawsze skore do zabawy. Samce i samice w okresie lęgowym mogą wykazywać zachowania terytorialne, ale na szczęście da się z nimi pracować. Posłuchajmy, co do powiedzenia na temat Afrykanek ma nasza niezawodna ekspert Ines Szotowska.
Afrykanki generalnie nie należą do jakichś bardzo popularnych obecnie gatunków. Jest ich troszkę, ale nie jest to, nie wiem, no, amazonek, żako, kakadu nawet jest zdecydowanie więcej. Przynajmniej z perspektywy gabinetu weterynaryjnego, więc może jest ich całkiem sporo, ale są bardzo zdrowymi ptakami. Ciężko mi to jednoznacznie powiedzieć. Natomiast jakie tak problemy zdrowotne z obserwacji u nich się pojawiają i to z czym przychodzi opiekun Afrykanki do lekarza weterynarii, to znowu <laughs> wałkowany temat niedoborów czy problemów z wątrobą, które oczywiście skutkują widocznymi objawami w postaci kiepskiego stanu piór, przebarwień piór, łatwo niszczących się piór i kiepskiego, złego stanu dzioba, warstwy rogowej dzioba, który no głównie widać, że się łuszczy. Tutaj znowu to samo, dieta, dieta, dieta i znowu zazwyczaj <laughs> problemem jest ta dieta oparta na ziarnie. I tu u Afrykanek problem jest troszkę podobny jak u małych gatunków ar, że są to dość małe papugi, ale dzioby mają dość duże. W związku z czym one nie będą chciały jeść mieszanki dla mniejszych papug, a te dla większych no, bywają jednak zbyt tłuste. Przynajmniej w monodiecie to już na pewno będą zbyt tłuste, tak? Jeśli będziemy to jako jakiś jeszcze dodatek, jako nagroda, przysmak, czy w ograniczonej ilości podawać, no to będzie wszystko w porządku, jeśli reszta diety będzie fajnie, dobrze zbilansowana. Ale kolejnym problemem, który spotykam często u Afrykanek, opiekunowie po prostu o tym mówią i to zgłaszają, czasami pytając, co można z tym zrobić i tak dalej. To też trzeba się zastanowić, czy to nie ma tła medycznego, bo też może mieć. Jest nadmierna agresja, która jest obserwowana szczególnie u Afrykanek senegalskich. Albo tu też może być kwestia takich obserwacji ze względu na większe doświadczenie akurat z Afrykankami senegalskimi, bo raczej jest to najczęściej spotykany gatunek Afrykanek w polskich domach. I tu w pewnym wieku, kiedy no już tak jest dojrzały, zazwyczaj niestety pojawia się ta agresja. I może ona być na niestety dość wysokim poziomie, może osiągać dość wysokie nasilenie. I no, ta agresja bywa do tego stopnia widoczna, nasilona, bądź też dotkliwa, uciążliwa dla opiekuna, że bardzo często w przypadku Afrykanek w gabinecie spotykam się z tym, że opiekun mówi, ale ja go nie wyjmę, ja go nie złapię. I że w ogóle no nie ma, po prostu nie ma opcji, żeby właściciel, opiekun pomógł, wyjął, złapał papugę i musimy radzić sobie sami. Chociaż do tego jestem przyzwyczajona, bo w przypadku też większych gatunków papug, no to też zazwyczaj nie wymagam od opiekuna, żeby był w stanie mi złapać i wyjąć papugę i ją odpowiednio przytrzymać, tak żeby było to bezpieczne i dla papugi, i dla opiekuna, i dla mnie, czy pozostałego personelu medycznego. I tu u Afrykanek ta agresja faktycznie bywa bardzo mocno nasilona, a w takich przypadkach trzeba rozważyć kwestię, czy na przykład coś papugi nie boli, bo ból też może wiązać się z tym, że papuga będzie przejawiała taką reakcję obronną w postaci właśnie agresji, żeby po prostu odpędzić, uniknąć dotyku, który sprawia jej ból, który nie jest dla niej przyjemny. To oczywiście zostaje wtedy kwestia oceny tego, czy coś boli, czy nie, sprawdzenia, ewentualnie jakichś badań dodatkowych. A jeśli faktycznie ta agresja jest bardzo mocno nasilona, jeśli jest nadmierna, tak? No bo to, że papuga czasem chce dziobnąć, to jest normalne, bo my nie zawsze dobrze odczytujemy jej język ciała, albo nie zawsze robimy to, co jest przez nią pożądane. Bądź też czegoś się boi i nie ma możliwości, na przykład nie ma możliwości ucieczki, tak? To takie sytuacje, które najczęściej mogą skutkować pojawieniem się agresji i chęcią dziobnięcia człowieka czy innego zwierzęcia. W związku z tym, jeśli zachodzi podejrzenie, że no, ta agresja jest zbyt duża, to warto zastanowić się nad konsultacją behawioralną oczywiście. I tutaj może dojściem do przyczyny, co jest O co chodzi, dlaczego ta agresja się pojawiła, co jest tym zapalnikiem, który wywołuje taką reakcję u naszej papugi. No i zacząć pracę nad tym, bądź też wiedzieć, że okej, tego musimy unikać, bo bywają rzeczy, których nie jesteśmy w stanie wyeliminować z życia papugi i musimy jakieś na przykład czynności, czy używać jakichś sprzętów, których papuga się boi, ale są też takie sytuacje czy rzeczy, na które możemy po prostu papugi nie narażać, które możemy całkowicie wyeliminować i zminimalizować tak tą agresję.
Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dajcie znać, czy macie Afrykanki, czy może jest to gatunek, który byście chcieli mieć w swoim domu. Ja jestem naprawdę zadowolona z tego gatunku. Posiadam w domu Afrykanki kongijskie. Są to ptaki niezwykle energiczne, ciekawskie, kochane, trochę zadziorne, ale przy okazji nie aż tak bardzo właśnie szalone, jak Amazonki potrafią mieć w swoim zwyczaju. Także tak, ja czekam na Wasze komentarze. Dawajcie znać. Lampa spadnie, nie spadnie? Ja się z Wami żegnam już dzisiaj, kochani. Wpadajcie na nasz sklep Parrot Planet, odwiedzajcie mojego bloga Parrot Disaster, gdzie możecie zobaczyć życie z moimi Afrykankami kongijskimi. Wpadajcie również na grupę Papuziarzy Projekt Ptasia Edukacja. I co? Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku. Na razie.